Dziś będę robił z tego moda podobnego do GregTecha, ale nie do końca. To chyba jest taki prostszy GregTech albo coś takiego. I jeszcze pójdziemy potem do Netheru po Blaze Rody i tego, i kwarc. Ale pierw, żeby to zrobić, będzie potrzeba dużo brązu. A brązu się robi tak, z kopru, 3 kopry do jednego tinu. Tylko będę musiał to rozkruszyć. Dobra, teraz jak mamy to skruszone, to dajesz do EQ, no i masz dusta. Dobra, 4 staki brązu, może wystarczy. Powinno. I to się przepali, a w tym czasie zrobię tego jetpacka. Dobra, potrzebujemy 11 takich basic coili. Teraz potrzebujemy 5 takich baterii. Pieców to się chyba przyda trochę. Do każdego trzeba? Tak. Dobra, to trochę tych pieców będzie, ale tak, jeden, drugi silnik. No i teraz to bateria jakby. No jeszcze takie coś. Dobra, panie siodło. Trzeba cię zmielić. Dobra, wrzućmy tu i liczymy na to, że wyjdzie 3. Proszę. Dobra, jest. Fartem. No i pasek. Dobra, wszystko mamy na backpack, jetpack drewniany. On jest słabiutki. Dobra, w pierwszej kolejności trzeba go naładować. Czy da się ładować tu? Da się. Dobra, pod V. O, widzisz? Tak działa. No, w porządku. Ale prąd szybko ucieka. No ale okej, trzeba ulepszyć ten plecak. Teraz z drewnianego możemy zrobić kamienny albo ten. Czyli znowu będzie potrzeba 11 coili, 5 baterii, 2T, 1 ten. Ten już ma 75 tysięcy. Teraz żelazo. Elementów, że stworzyć już pełny. Dobra, ironowy, ten już ma 120. I pora na złoty. Na złotym już na szczęście są te kapasitory. Mam trochę złota jeszcze? Mam. 2T, 2T i pyk. Jest złoty, złoty ma 400 tysięcy i na diaksowy braknie. Dobra, to już lata. Gdzieś tam widziałem złoto. No, prawie złoto. Bo to siarka. A, ja mam wyłączone te. Właśnie. Wyłączyłem, bo wcześniej robiłem rzeczy, to się szybciej włącza Minecraft. Na shaderach. Czy bez. Dobra, miałem zebrać złoto, a zebrałem srebro. Oj. Ups. No dobra, jak ja tam teraz zejdę? Dobra, mam nadzieję, że mi szybko nie wyłączą tego ducha, bo jest OP. Szybko, szybko do złota. Ty, ja w ogóle mam night wizję. Genialny jest ten duch. Ile to trwa? Jeszcze minutę? Genialny mod. Szkoda mi trochę tych 40 leveli, co straciłem. Wyłączyłem sobie jetpacka. A nie wiem czemu. Jest wszystko? Jest, tylko coś tu tak naknocone. Dobra, V. Silnik sobie wyłączyłem.
Ja bym chciał tylko złota. Żelaza może też trochę. Dobra, koniec paliwa. Ja jeszcze zerknę tu na szybko. Ty, co to, nether? <gasps> Tak jakby nether. Co mnie bije? A, truta. Dobra, nie ma nic. Kurde no. <laughs> Caps lock mi się wcisnął. Dobra, jeszcze jedna podróż po itemy. No, niedobrze, skończył się duszek, a ja nie wziąłem ze sobą żadnych bloków. A zniszczę ręką Deep Slate. A znów co zniszczę. Dobra. Teraz nie zdechnąć. Kość. Dobra, dobra. Ome bez caps locka. Dobra, wszystko gra. A, nie wszystko. Więc tak, złoto i żelazo. Dwa napędy, jeden kapacitor i jetpack diamentowy gotowy. Ten już ma jakiś sens. Ten miał 400 tysięcy, a ten ma 5 milionów. Chwilkę się będzie ładował. Ale dobrze, przejdźmy do tego moda. Będziemy potrzebować forge'a i będziemy potrzebować młotka. Żeby młotka zrobić, potrzebny jest duży blade i do blade'a jest potrzebny taki. Co tam? O! Oj! A! Proszę, powiedz, że mam tyle emeraldków. Emeraldów mam 37. A tylko popatrzę jeszcze na tą fortunę. Fortunę 4. Nie, to co zrobię. To nie ma problemu. Daj białą. Dobra, to wywód ręki, bo się trzęsie. Dobra, i czas mielić. Dobra, są. No i teraz tylko młotek Immersive Engineering. Pyk. Co to jest? Takie chcę. Dobra, mam 3, ale będę potrzebował już 5. Niesamowite, że mam niedobory żelaza. Dobra. Jest pan młotek z tego. A to nie wszystko. Rotten egg. Oj, to jest do tego. O, z tego się robi. O. No dobra, ale to nie teraz. Teraz żelazo. 3 pressure plate'y i jak kowadło. Dobra, jest. No i postawmy to tutaj. To działa tak. Dobra, w sumie sam nie wiem, ale będzie potrzebne dużo tego brązu.
Czyli tak, mod to sobie możemy robić części. Takie. Staka sobie zrobię. Z brązu robi się tak. Dobra, zróbmy na razie 5. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak, jeden gear do środka i dookoła. No i mamy machine casing. No, potrzebujemy takich 4. Ok, expik. No i teraz o, fire clay. Jak się robi fire claya? Brick dust. Dobra, cegły tutaj miałem, ale kleja nie mam. Kleju nie mam, ale kleju sobie zdobędę szybciutko. Dobra, jest klej. Ja bym chciał jeszcze. 8 cegieł muszę zgnieść. Pyk. I pyk. Dobra. Teraz sobie cegłę mieszamy z tym. No i to leci do przepalenia. Dobra, to jest trochę przesada, że on mi tu lata po chacie. O wiele lepiej. No i gdzie te moje cegły? Tu są Fire Clay. Z Fire Claya robiłem sobie teraz ten clay. I mamy prawie wszystko. Szkło obtoczone plate'ami z brązu. Mamy brązowy tank. I nie mamy miejsca w eku. Dobra, już mamy. Ale cyk, cyk i mamy boiler. Boiler na razie niech stoi, bo potrzebujemy jeszcze do niego pompę wodną. Pompa wodna nie wiem jak działa, ale się dowiemy. Do pompy znów będziemy potrzebować boiler, a dokładniej ten zbiornik. Będziemy potrzebować fluid pipe. Co to jest? No dobra, zróbmy sobie. Pyk. A, to można bez młota robić. Parę tych rurek takich. Ok, jeden różdżka i dwa te. No i mamy teraz blade, czyli ostrze. Ok, rury już... A nie, wykonam. 6 takich. Glass pane gdzieś tu powinienem mieć. Robiłem coś z glass pane'a. Dobra, jest. Dobra, copper bolty będą potrzebne. Kółeczko. A wiadomo. Dobra, w końcu możemy zrobić rotor. 1. To tego moda pisał. To są potrzebne dwa rotory na rury dopiero. No dobra, będzie potrzeba więcej kopru. Dobra, weźmy to. To sobie postawię tu, będzie bliżej. Dobra, kolejny blade'ik. No i teraz rury. Czyli tak, dwie tu. Rury z brązu tu i do środka szkło. Dobra, rurki są. No i tak, dwa rotory. I jest wszystko. Wodna pompa. Tylko jak ona działa? Czy zadziała ona tak?
Że będzie sobie... O, potrzebuję pary wodnej. Zaraz sobie to uruchomimy i to jest jakoś tak. Dobra, ona pobiera wodę z dołu, z boków, a od góry ma output. Pan boiler. Dobra, zobaczymy. Dajmy ją na razie tu, obok. No i tak, tu potrzebne jest paliwo. 8 węgla na przykład i cyk. Fajnie temperatura rośnie, tylko nie ma wody. Wodę mu dajmy powiedzmy tak. Z wiadra. Ma 1000 ml. O! Działa. Para wodna tu przechodzi, to na pewno. Pompuje, tylko gdzie to idzie? A może nigdzie nie idzie. Dobra, spróbujmy jeszcze inaczej. Weźmy ten boiler. Postawmy go faktycznie u góry. Spróbujmy tak. No tak to nie będzie. Tak też. Fajne te rury. Dobra, proponuję użyć mechanizmowych fluid pipe'ów. Szkoda, że te pipy nie działają. Chyba że je trzeba jakoś ulepszyć. Stal i wiadro. Pyk, pyk. Jest super, tylko nie mam konfiguratora z mechanizmu. Sonfi. 8 iron, stal. Dobra, jest. No i teraz możemy sobie ustawić output. A tutaj input. Powinno już działać. Tylko pierw trzeba go uruchomić. I spróbujmy teraz. Działa. Dobra, działa nasz boiler. Działa nasza para. Dobra, ale z pipe'em to już ma działać, zobaczmy. O, faktycznie działa. Okej, działa. Więc mamy steam w tej rurze. Super. Czyli parę wodną. No to teraz zróbmy kompresor. No i zróbmy sobie ten kompresor z brązu. Cyk. Nie działa, bo trzeba ustawić. Dobra, już działa. Ma parę wodną, więc będzie działał. Okej, robią się plejty. Jak robić roda? Okej, roda robi się w maszynie tnącej. No dobra, no ale plejty już możemy robić sobie tak. No i się robią. A potem będziemy mogli robić resztę z tego. Dobra, zostawmy to i przejdźmy dalej. Dobra, coke oven, to jest ciekawe. Mam potrzebne znów te machine casingi. Mamy tylko dwa, a ja bym chciał jeszcze dwa. I przydadzą się hoppery. Czy mam jakiś hopper? O, patrz ile gliny. A ja szukałem. Dobra, będzie potrzebny na pewno hopper.
Jeden. Dobra, bo do tego coke ovena potrzebujemy tak. Item input, item output. Jeszcze trochę plate'ów, jeszcze trochę hoppera. Czyli teraz tak. Cyk, cyk. Mamy item. Dobra, weźmy to. Jak to lata? No na hoverze no praktycznie już nie zalatuje. W miarę okej. Ale to jeszcze nie jest maksimum, co ten plecak może osiągnąć. Dobra, 16, więcej mi nie trzeba. Czyli teraz tak, dwa tanki. I robimy to samo. Jest. Teraz te cegły moje. Dobra, co jeszcze będzie potrzebne? Taki coke. I chyba tak. Dobra, już zapomniałem. Dobra, i tak robimy. No i mamy coke oven, kolejny element. I 21 brików. Dobra, słuchaj koniu. Chodź. Zrobimy tak. Tu będziesz stał. Nie będziesz mi latał po posesji. Dobra, i potrzebujemy 21 takich. Oj, malutko. Dobra, jest. Jest wszystko. Tylko tak, trzeba odwrócić jedno i odwrócić drugie. Teraz jest wszystko. Loot reward. O, trochę rozczarowujące. Ale tak. Coke ovena jak się robi? Chyba jak mi się podoba. Podstawa 3 na 3. Za wysoko. Tak to będzie wyglądać. Tu pójdzie furtka. Teraz tak, fluid. Bo co on będzie potrzebował? Nie wiem. Dobra, itemy dajmy tu, a fluidy dajmy tu. Input będzie tu, output będzie tu. Teraz wrenchem trzeba nacisnąć. To może to już działa. Shape invalid. O, jest. Dobra, już rozumiem. Tu musi być dziurka. Cegły muszą być na tym poziomie wszystkie. No i tu sobie można już ustawiać. Fluid output tu. Shape działa. Shape valid, wszystko valid. Wiem, że daje się mu węgiel. Zaraz to zobaczymy. Dam mu po prostu stack. Bez zastanowienia. Przynajmniej w Immersive tak to działa. Item input, pyk. Aha, parę wodną mu trzeba dostarczyć. Do tego nie wiedziałem. No i oczywiście coal dusta. Dobra, weźmy to. Tu będzie trzeba doprowadzić jakimś cudem parę wodną. O, dobra, zróbmy po prostu crusher z mechanizmu. Będzie dużo lepiej. Czyli tak, steel casing, stali nie mam. Dobra, można po prostu robić wzbogacanie tutaj. Dobra, zróbmy tak. Potrzebujemy 4 stali. Pyk.
No i to będzie wzbogacone żelazo. Co dalej potrzeba? Dwa kapasitory powinienem mieć, znaczy control circuity. Mam. Dwa. Nie da się tego jakoś generować. O! To będzie dobre. Zróbmy ten ekstraktor. Musimy jeszcze deep slate'a znaleźć i lawę. To w tym czasie niech mi się zrobi. Jest karbon, jest to, zrobi się stal. A ja szybko muszę znaleźć tak dripstone, lawę i dripstone. Mamy jetpack? Mamy. O, jakie szybkie. Dobra, lava bucket jest. Teraz tylko dripstone. Dobra, teleport home. Są problemy z dripstone'em, ale poszukałem go na powierzchni. Myślę, że tak łatwiej znajdę. Zwłaszcza, że się nie będę obijał o skały. O! Dobra, jest. Ała. Zebrałem, zebrałem. Stack. A jeszcze stack takiego. Można wracać. Dobra, coś takiego i to jest item port. Okej, może być i item. Nie ma to znaczenia. Kiwi. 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 Zbierałem. Dobra, jest. No i jeszcze tak, aluminium ingot. No i gdzieś tu chyba mam aluminium. O, jest. Mam nadzieję, że to było 4. Ja. Okej. No i teraz przydałby się jakiś tank mekanizmowy. Chyba tak. Zróbmy. Powinno być stal, ale jest stal dust. Może być. To się przepali, mamy stal. Teraz tak, żeby to postawić i nie spalić całej chaty. Tu będzie. Pyk. Inaczej. Tak. Tak. I tak. Teraz na wierzch to. A! No przecież. Poczekaj, bo już zapomniałem. Dripstone musi być pomiędzy lawą. Czyli lawa tu, dripstone tu. Dobra, coś jest nie tak. Nie chce działać. Dobra, fajna maszyna, ale zróbmy tak, żeby działało. Tu pójdzie tank. Tu pójdzie ten. Tu pójdzie lawka. Tu pójdzie dripstone. Ale to chodzi teraz. Tylko co? Pewnie tak trzeba zrobić. Dobra, niech się zbiera ta lawa. Po co była mi ta lawa w ogóle? A, do tego. Dobra, tak szczerze to lepiej byłoby zrobić dwa wiadra. O. Dobra, elegancko. Byłoby 40 razy szybciej. Ale trzeba było pokombinować, tak? 4 szkła są.
4 redstone'a jest. No i jest crusher. Pyk. Chodzi. I tu sobie skraszuję węgiel. Czekaj, czekaj. Równo stack. Dobra, niech się crashuje. A tu doprowadźmy sobie tą całą tą. Dobra. To jakoś trzeba połączyć tylko. O, dobra. Połączone. Para wodna jest. Ten broiler działa. I pyk. I mamy coal dust. Teraz coal dust idzie tu. No i chyba działa. Tak, działa. Te maszyny trzeba będzie przenieść do piwnicy. Ale to później, żeby nie zaśmiecić Bizancjum. I w tym momencie mamy coke dust. To się używa tam do stali. My nie będziemy używać stali, bo mamy lepsze craftingi na stal. Ale tu się powinna robić kerozytę olej. Dobra. Dobra, przenieś mi to, niech się robi. No i tu już mamy tego kerozytę. 10. A lawy jak nie było, tak nie ma. Trzeba wykonać mikser. Mikser będzie potrzebował znów. No czyli tak, kółeczka. Trochę tego. Trochę tego. Dobra, rury są. Denerwuje już mnie to. Chyba jest opcja. Czy kliknę sobie tu, kliknę tu, recent. Dobra, ustawmy tak cichutko. Coś tam słychać. O wiele lepiej. Dawaj machine casing, dawaj mixer. Dobra, mamy wszystko. Mamy mikser. Miksera trzeba podpiąć. Dobra, tu podepniemy na chamsko. A, nawet sam się podpiął do tego. Elegancko. I ja mu będziemy dawać wodę oraz tamto coś. A to chyba ręką. O właśnie to. Daj to. Skoro nie chcesz się używać. Tak. I tak. I tu się będzie zbierał ten cały. Tak jest. No i teraz trzeba użyć miksera. Woda, cyk. I do tego dust. I robi się syntetyczny olej. Okej, będzie trzeba dużo fire clayu. Przeróbmy ten klej na cegły. No i teraz połączmy. Mamy fire clay. Pyk. Ile powinno wystarczyć? Chyba nie. Dobra, jest 8. Blast Furnace, co tam z wioski ukradłem. Mamy Steam Blast Furnace. Czy to jest wszystko? Kurde, to trzeba shape'a zrobić. O matko. Chyba jednak zrobię ten macerator. O, przekonałem się. Pyk. Brązowy macerator.
Dobra, siedzi. Trzeba dostarczyć wodę. O. A dokładniej gaz. Dobra, jest gaz i teraz możemy tym maceratorem sobie gnieść cegły bez skrupułów. Dobra, to jest spoko. Tutaj mikser jak tam? O, okej. Z jednego wiatra robi nam 2000 tego czegoś. Dobra, jak to się robi, to skoczę do netheru. A, dawaj wszystko tu. Może miecz nie. Dobra, jest. Gdzie będzie portal? O! Tu. W przyszłości zrobi się ładniejszy, spokojnie. A, na pewno. Patrz. No, to wygląda. Ale generuje. Aha. Żadnych zombie piglinów nie chcę. Bierzemy ten spawner ze sobą. Dobra, nether quartz. O, te lampki bardzo ładne. Glowstone'a też sobie wezmę. Przyda się. No i tak, forteca jest tu i są blazy. O, forteca z Create'a. W zasadzie to ich chcę dwa. Jeden. O, o, o. Dobra, mam trzy. Nether quartz i blaze rod. Dobra, zobaczmy, jak to jest. Tutaj można jeszcze to przepalić. To się przepali. Można wracać do roboty. Czyli tak. To, klej, to, pyk. Dobra, jak to sobie przepalimy, to trochę tego będzie. Daj tego staka i mamy 16. Dobra, jest. No i to się... O, wyłączę sobie to. To się buduje tak. Jak weźmiesz do ręki tego wręcza, o, z mechanizmu, to widać. W środku ma być pusto. Jeszcze jeden. To czemu on tu pisał 29? Dobra, już wiem, czemu tak pisał, bo trzeba jeszcze te item outputy i... O matko. Potrzebujemy sobie skompresować trochę brązu. Dobra, dawaj cały. Dobra, więc tak. 4T i tak, pyk. No i jeszcze trzeba będzie zrobić te szklane. Kurde. Okej, one mogą być tylko tu, tak? Albo tam. Dobra, jakoś to trzeba będzie umieścić. Będzie ten i tu będzie ten. Dobra, gotowe. Dobra, teraz działa. Tylko trzeba dostarczyć parę wodną. Tu gra i tu gra. Dobra, para wodna jest. No i teraz bierzemy sobie wiadrem to. Wkładamy sobie tu. Poczekaj. Potrzebuję jeszcze jednego fluid inputu. Pójdziesz tu. Dobra. Teraz wkładamy sobie tu i tu. I się to nam gotuje. Jak to wygląda? No, wygląda powoli.
Ale gdy się już to ugotuje, to mamy syntetyczny olej. Dobra, jest. Bierzemy sobie. Teraz do mikserka. Cyk. Oraz papier. I robi się nam guma. Teraz sprawdźmy, czy to jest jedyny sposób. No tak, będziemy potrzebować tej gumy konkretnie. Chyba mogę sobie zcheatować tego questa. W taki sposób, że stal zrobię tak. I będzie. Nie, nie będzie. Trzeba oba. Dobra, ale zróbmy sobie tam stal w ten konwencjonalny sposób, co chcieli. Czyli tak, 7 tych, 7 tych. Dobra, jest. A, jeszcze nie mamy gumy. Pyk, jest guma. Tutaj skrzynia. I odbierzmy sobie wszystkie questy. O matko. Blaze rody dało. To miło z ich strony. O! A i to jeszcze nie wszystkie questy. Uuu, ale dało. Patrz, co z tego można zrobić. Ulepszyć. I teraz nasz Infusing Factory ma 3 sloty. Tak samo jak Crusher. Teraz ma 5. Dobra, to pomoże. A jeszcze tu trzeba dać sort.